Cześć, z tej strony Psychol w Biznesie. Dzisiaj poruszamy temat zakładania biznesu, a więc co to jest biznes? Hmm. Często słyszymy, że ktoś zrobił biznes, interes, czyli co dokładnie? Zrobił tak, że zarobił, zyskał, ma korzyść z czegoś. Pewnie wielu z Was myślało w swoich marzeniach, że idzie się do urzędu, załatwia formalności w ciągu jednego dnia, a potem nic, tylko się zarabia. Zarabia grube miliony. Na podjeździe stoi luksusowy samochód, podjazd należy do willi z basenem, a ta willa z basenem stoi na działce w luksusowej dzielnicy dużego miasta. Słońce zawsze świeci, nie ma problemów, a każdy pomysł zamienia się w złoto. Bardzo częstym sformułowaniem w naszej polskiej rzeczywistości jest też chęć otworzenia firmy po to, aby ktoś na mnie pracował. Tutaj bym użył jednak innego słowa. Okej, no to co? Jak zabrać się do myślenia o firmie? Pomyśl najpierw o swoich słabych i mocnych stronach. Popytaj rodziców, brata, siostry bądź innych o swoje zalety i wady. Dla tych, co usłyszą, że do niczego się nie nadają, krótkie pytanie. Wierzysz w to czy nie? Proste. Jeżeli tak, wyłącz ten podcast i pooglądaj inne kanały na YouTubie. Jak gra ktoś, nie wiem, w G T A albo World of Tanks. Nie obiecuję ci, że wierząc w swoje siły osiągniesz sukces. A przynajmniej od razu. Nie tędy droga, ale musisz chcieć wierzyć w ten sukces. To pomoże ci przetrwać w trudnych momentach. A takich będzie sporo albo i więcej. Skoro masz listę swoich słabych i mocnych stron, teraz zadaj sobie pytanie, co chcesz zrobić? Jaką korzyść ma przynieść mi, twojemu przyszłemu klientowi twoja firma? W czym ty będziesz lepszy od tego drugiego, do którego zadzwonię zapytać o ofertę i co sprawi, że to właśnie wybiorę ciebie, twoją ofertę, a przy korzystnych wiatrach co sprawi, że polecę cię moim znajomym? Nie jest to łatwe pytanie. Jednym zajmuje odpowiedź na to kilka chwil, inni potrzebują tygodni, miesięcy, aby odpowiedzieć na to pytanie. Odpowiedź typu niska cena nie zawsze jest najważniejszym argumentem. Mnie osobiście jakość obsługi przekonuje. O tym, jak poprawić jakość obsługi, dojdziemy w następnych nagraniach.
Ale poruszmy teraz jedną rzecz. Razem czy osobno, czyli rola znajomych w biznesie, ewentualne skutki, również negatywne. Robienie firmy, kurczę, brzmi to jak robienie kiełbasy, więc zacznijmy inaczej. Otworzyć firmę. Samemu? A może ze znajomym, najlepszym kumplem? Takie pytanie zadaje sobie wiele osób na początku swojej drogi, a więc od początku. Najpierw, jakie korzyści idą za otworzeniem firmy samemu? Wolność. Samemu jesteś panem, królem, władcą jednoosobowej działalności gospodarczej. Możesz wszystko to, na co pozwalają ci przepisy oraz twój kapitał i wyobraźnia. Każdą decyzję możesz skonsultować z jednoosobowym zarządem, z sobą samym. To ty odpowiadasz za każdą decyzję w firmie. No to może jednak z kimś. Wariant jeden, wspólnik, kolega. Znacie się z podwórka, szkoły lub wypiliście razem trzydzieści litrów piwa w zeszłym roku. Tak na pograniczu to tylko sześćdziesiąt puszek. Podczas picia kolejnego piwa, lekko już wygazowanego, wpadliście na pomysł zrobienia swojej firmy. Super sprawa, popieram takie inicjatywy, ale żeby to zadziałało, musicie jasno określić kilka spraw. Pierwsza, jasny podział obowiązków oraz odpowiedzialności za co kto odpowiada. Druga, nie łączymy spraw zawodowych z życiem prywatnym. Niestety, z doświadczenia wiem, jak i z obserwacji zespołów, które zgłaszały się do mnie po mentoring, wynika jasno, że to stanowi bardzo duży problem. Im większy zespół na początku, tym więcej osób odpada. Ja jestem zwolennikiem tego, aby w zespole był jeden lider, który ma siłę pociągnąć zespół do działania oraz osoby pewne tego, że chcą zaangażować się w projekt w stu procentach, a nie są tylko najemnikami, które liczą na zyski, których nie ma i w przyszłości pewnie nie będzie albo przez długi, długi czas. Gdzie szukać możecie finansowania? Podczas zakładania firmy każdy słyszy o kimś, kto ma firmę i słyszał to i owo. Ale co dokładnie słyszał? Na ogół są dwie ścieżki dźwiękowe. Amatorska, to znaczy mam firmę, za chwilę kupuję Mercedesa, jestem super, bo mam wpis w C I D G, Centralnej Ewidencji, Ewidencji i Informacji o Działalności Gospodarczej, bądź ścieżka dźwiękowa profesjonalna. Jest źle, nie śpię, pełno nerwów, nie idź moją drogą.
W moim mieście, skąd pochodzę, nie było albo nie znam firmy, która by zajmowała się pomocą dla osób, które stają na początku drogi w biznesie. Nie chcę tutaj robić sobie autoreklamy, nie o to chodzi. Jednym z zasobów twojego kapitału to czas, który ciągle leci jak szalony do przodu. Zapewne przy pomocy firmy X czy Y będziesz popełniać błędy, lecz przynajmniej będziesz wcześniej konsultować swoje pomysły. Jeżeli chodzi o dofinansowanie, masz kilka dróg. Pierwsza droga to twoje oszczędności, czyli tyle, ile masz w tej skarpecie czy na koncie, tyle możesz zainwestować. Druga to pożyczka od rodziny bądź z banku. Będzie albo drogo, albo to ja ci pomogłem z pieniędzmi, to teraz, po roku, winny mi jesteś tego Mercedesa, albo w ciągłe inne, albo ja ci pomogłem, a ja ci pomogłam, tak? Weźcie to pod uwagę, biorąc pożyczkę od rodziny. Eee, trzecia to pożyczka, dotacja z urzędu pracy. dwadzieścia tysięcy? Dużo? Mało? Hmm. I dużo i mało. Ale sprawdźcie warunki, jakie musicie spełnić, tak? Dlaczego? Bo tam trzeba podpisać weksel. Albo zajęcie pieniążków na koncie na poczet zabezpieczenia. Czyli tego, że gdybyś, nie wiem, zawiesił firmę po dwóch latach czy po roku, w zależności od umowy, oddał pieniądze, ponieważ nie dotrzymałeś umowy. Ja wam powiem z swojego doświadczenia też, że chyba najlepiej samemu, potem kompletować drużynę, tak? Drużynę X, która będzie wierna i będzie jak dobrze naoliwiona maszyna. Moi drodzy, to było pierwsze moje nagranie. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Czy było dużo mięsa w tym? Nie, nie wiem, czy nawet o to tutaj chodzi. Chciałbym na początek z wami się zaprzyjaźnić. Chciałbym, żebyście na luźno podeszli do biznesu, ale konkretnie i profesjonalnie. Nie przerażajcie się, ale działajcie konsekwentnie. Na dole macie dwie możliwości. Kciuk do góry, kciuk na dół. Jeżeli wam się ten podcast podobał, dajcie suba, dajcie rączkę do góry. Jeżeli nie, Dajcie w dół. Mam nadzieję, że razem ze mną podążycie światem psychologbiznesu i będziecie ze mną razem na moich podcastach, a kto wie, być może w przyszłości wywiady, filmy. Komentujcie, piszcie, jakie tematy byście chcieli, żebym poruszył. Będę na pewno czytał komentarze, będę starał się też odpowiadać Wam na pytania. I co? Do usłyszenia, zobaczenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się, hej!